Wrócą do wody w bardzo dobrej kondycji. Wzięliśmy je tylko na chwilę, zrobiliśmy dwa, trzy zdjęcia. Jak widzimy, one w bardzo dobrej kondycji. O, poszły.
<laughs> Wrzucę wam jeszcze zdjęcie z piękną rybą. Kiedyś jest taka szansa.
Trzeba umyć ręce, bo się gówno złapało.
Witam serdecznie. Witam jak tam na rybach. Asra. Ale w końcu przynajmniej brania jakieś były. Tylko to były malutkie ryby i nie szło zaciąć za bardzo tego. Nie wiem. Tak ile byłem? Z sześć godzin jakoś? pięć, sześć, coś takiego. No i doszedłem do wniosku, że to na pewno wina zanęty i zamówiłem trzydzieści kilogramów zanęty. <laughs> Dokarmię je tak i zwabię, że musi coś siąść, no. Tylko czekam, aż mi dojdzie. trzydzieści kilo zanęty. W sensie dwadzieścia kilo gliny i dziesięć zanęty. I to się miesza. Zobaczymy, jak wyjdzie. A hipotetycznie, jak złowisz kiedyś rybę, to ją jesz? Yy, znaczy się, powiem ci, jedzenie ryby z Wisły w Krakowie, nie wiem jakie one są, ale chyba nie chcę się za bardzo przekonywać. Wolałbym wypuścić. To już nawet niekoniecznie przez, no jakby obawy mam. O, w ten sposób. Zresztą nie wiem, ludzie śmiecą, nie wiem, czy oni szczają do tej wody, czy co tam wyrzucają, wlewają. Nie wydaje się ta woda być najczystsza na świecie. Poza tym, no weź pod uwagę też krakowskie plus minus powietrze, na pewno to też oddziałuje jakoś na wodę. sto procent wypuszczam, nie jem tego. Ale jakbym z jakiegoś świeżego pstrąga z potoku złowił, nieopodal Krakowa, no to może by mnie podkusiło go zjeść. Dziękuję za suby, dziękuję już.
Ryby się nawpierdalają trzydzieści kilogramami zanęty.
<laughs> Ale nie no.
Będą za ciężkie, pójdą na dno i się potopią. Dobry plan, gratuluję mózgu.
Um. Gratuluję mózgu, ryby się na dnie nie topią. To raz. A dwa, to to nie jest na hita do wrzucenia do wody. To jest po prostu tako, żeby nie było trzeba cały czas chodzić. Bo problem jest taki, że przez to, że żyję w takich godzinach, jakich żyję, jak ja wstaję, to sklep wędkarski już jest zamknięty zazwyczaj i nawet nie mogę sobie iść kupić nic. To zamówiłem na zaś, żeby se leżało i było, nie wiem, na najbliższe x wypadów i tyle. Słyszałem o Rybsonie na Kiku? Słyszałem, słyszałem. Życzę powodzenia i wszystkiego dobrego. Raid Shadow Legends, bezpłatna gra, ale bym zagrał, cholera jasna. Rajdzie? Nie no, ale serio mówię. No jest pay to win jak skurwisyn w, raj- w Rajdzie, nie ma co gadać, ale się, <laughs> jak miałem reklamę, kiedy to było? Z cztery lata temu chyba z Raidem miałem reklamę czy trzy, to się wkręciłem. I potem nawet im pisałem, żeby mi doładowali.
Witam z tej strony Skwarson z poważna sprawą.
Kryje się pod oceanem i jest poprzez... <laughs> Cicho! Dajcie mi skończyć. Jest poprzez um, A I sterowana i nie ma opcji się do niej zbliżyć, bo jeżeli się cokolwiek <laughs> zbliży, to znika. <laughs> Tylko to jest wpis do czytania. Ja dotarłem tak do połowy. Dokument cały ma czterdzieści pięć stron. Ja dotarłem do połowy. A to? Ale to jest srajtaśma wyrzucona w powietrze, a nie niezidentyfikowany obiekt. Gościu. Dziwny Kurw, większe te reklamy, no bez przesady. Dziwny obiekt nad Wrocławiem i Trzebnicą. No ale to nie wygląda jak U F O, jak na moje, przyznam. Wrocławska strefa pięćdziesiąt jeden, no nie, no nie chcę tego czytać, bo czuję, jak mi resztki szarych komórek spierdalają. To jest spokój. Sprzedam iPhone'a piętnaście Pro Max. Ktoś coś? iPhone'a? Eee, gościu. Za darmo powinieneś to oddać i w końcu kupić Androida, a nie się wygłupiać. Nic nie łapię. Zmieni się to. Wrzucę wam jeszcze zdjęcie z piękną rybą. Pewnie. Kiedyś. Może. Jest taka szansa.
Powrót do domu. Trzeba umyć ręce, bo się gówno złapało.
Jeszcze wam zrobię. Tylko ja bym chciał z jakiegoś drapieżnika, kur... Z tymi drapieżnikami to ja mam wrażenie, że tam gdzie łowię, to jest tragedia z nimi. No kogo nie spytam, to nic nie łowi. Tylko zrywają przynęty. Nie wiem, co tam się dzieje. Ratuj Wiktora. Jak? Jaka komenda, żeby uratować go? Wykrzyknik, wykrzyknik, against chyba. Nie wiem jaka komenda. Jaka komenda jest, żeby uratować? Emotka, a jaka? Timeout albo... Oj, no i wybacz Wiktorek, wrócisz silniejszy. <laughs> Nie, no wykluczają go co kul. Znaczy często go wykluczają. Codziennie ostatnio dostaję na streamie. Nie wiem z tym openingiem w C S-ie. Powinienem. Pamiętam jedną się kiedyś w C S-ie skusiłem na jakąś jedną drogą skrzynkę, albo nawet dwie, tylko nie pamiętam jaka to była skrzynka, ale wiem jak się skończyło to. <laughs> Dobra, teraz mogę problem gliny rozwiązać. Czy to ma znaczenie? Czy glina do zanęty jest jasna czy czarna? Czy to ma duże znaczenie? Bo generalnie z tego co słyszałem, to zależy od dna, żeby to było jak najbardziej naturalne przy dnie. Żeby to nie było tak, że jest na przykład jasna plama, placek taki, jak dno jest takie gloniaste, ciemne, głębokie i na lato niby jaśniejsze zanęty, a na zimę bardziej takie ciemne. Czarna, bo lepiej agresory biorą. Czekaj. Rozrabiasz zanętą, na jaki kolor masz dno? Chuj kupować specjalny kolor. No możesz wybrać glinę, albo czarną, albo jasną. Zanętę mam jasną. Generalnie jak łowisz na rzekę, to ziemią zaprawiasz jeszcze. A, ziemią torfową. Ale ziemia torfowa to jest, yy, to jest czarna. Czy ryby widzą kolory? Chuj wie. Czarna glina czy jasna glina? Tylko on jasnej użył. Kurwa. To mogłem kupić jasną, bo oglądałem ten filmik, przypomniałem sobie. No i co ja z tymi dwudziestoma kiloma zrobię teraz? Bo już zamówiłem i opłaciłem dwadzieścia kilogramów gliny. Nie wpierdolę tego. Na chuj dwadzieścia? Na zapas, żebym nie musiał chodzić do sklepu, tylko żebym miał na każdą wyprawę. dwadzieścia kilo gliny i dziesięć przynęty i się w proporcjach dwa jeden miesza. Dwa razy tyle gliny, co zanęty. dwadzieścia kilo to na jedną wyprawę. Nie! Na jedną wyprawę to myślę jedną paczkę dwukilową tego i jedną zanęty i trzy kilo. I masz idealnie. Dwa kilo gliny walisz i jeden kilogram zanęty i siema i ci wystarczy. Zazwyczaj. Czyli będzie na dziesięć wypraw wędkarskich. Chyba że no będę chciał brać więcej tego. Jak ty wyłowisz rybę, co zje trzydzieści kilo zanęty? Kurwa. Mówię, że to jest na wiele wypraw, nie na jedną. Nie wiebie trzydziestu kilo na raz przecież.
<laughs> Taką trzydziestokilogramową kulę bym zaj... Ciekaw jestem, jakby tak przynęcić. <laughs> Jakby tak konkretnie zanęcić. Zrobić taką trzydziestokilogramową kulę gnoju i zarzucić. No nie wiem, czym to zarzucił. Musiałbym to... Aż bym zeksperymentował, jak się będzie woda zachowywała tak przy brzegu. Jak się trzydzieści kilo zanęty wrzuci. Takiej intensywnie pachnącej, słodkiej. Zamkną cię za zanieczyszczenie. Nie zamkną. Ale muszę z gliną wybrać, czy jasną, czy ciemną.
A czy ty popierasz tą petycję oraz czy ją podpisałeś już?
Nie podpisywałem żadnej petycji o cenach gier. Czy popieram? Pewnie, jak taniej to lepiej. Ale czy w sumie myślę, czy to dobre? No pewnie, kur... nie wiem. Czyś musiałbym głębiej pomyśleć nad tym. Też nie z perspektywy tylko kraju, który aplikuje o tańsze ceny, tylko z perspektywy producenta musiałbym pomyśleć, dewelopera. To myślę, że głębszy temat niż się wydaje powierzchownie.
Protip, jak łowisz na P Z W to zanęcaj sobie kilka dni, około trzy, z rzędu jedno miejsce, bo ryby się przyzwyczają do tego miejsca i tam żerują. Oraz ogarnij sobie jak zagotować kukurydzę pellets, szkulki na wypadach, a spokojnie wnikam.
A pierwszy robale muszę kupić, Joker to się nazywa. Takie robale do zanęty, Joker muszę kupić też. Kasia mi zabroniła trzymać robali w domu i będę mógł kupować tylko na ten, dzień przed wyprawą, żeby to nie siedziało w lodówce nie wiadomo ile. A, i tą glinę muszę wybrać, cholera jasna. Eee, nie wiem. Pozyskanie gliny wędkarskiej, kompendium poradnik. Słyszałem, że często miesza się z ziemią torfową. Chcę się zekspertyzować w zanęcaniu. Tak na starcie myślałem, że to ledwo co ważne, a teraz się okazuje, że to jest turbo, ekstremalnie mocno ważne. Żeby ta zanęta była taka, żebym sam ją wpierdolił, mając mózg, a co dopiero ryby. Taką chcę zrobić. Dostosowaną wszystko, do dna, do łowiska, do nurtu, do wszystkiego. Bo o wiele lepsze wyniki będą z tym. Ale ja chcę tylko o kolorach glin informacje. Wędkarstwo, kolor gliny. Kolor glina, wielkość ryb. Oglądałem to chyba. Oglądałem to chyba.
Do przestronnego, wygodnego wiadra
A, nawet kupiłem, słuchajcie, sito nawet kupiłem na zanętę. Będę przesiewał tą zanętę, żeby była puszysta. <laughs> Wszystko, sito kupiłem. Ale już aż takim tryhardem nie jestem, żeby ją... Jeszcze trzeba ponoć namaczać najlepiej dzień wcześniej. To to już mi się nie chce akurat. Kolor, gdzie o kolorach mówią? Wędkarstwo, co robi bentonit? Czy to zbija bardziej? Zastosowanie. Silnie klei glinę i zanętę. Wydłuża czas pracy kuli w wodzie w celu stopniowego uwalniania z niej frakcji spożywczych oraz robactwa, dzięki czemu utrzymujemy stałe zainteresowanie ryb bez ryzyka ich nasycenia. Ty spoko. I tym bardziej na rzekę. Tym bardziej na rzekę. Kurwa, to jeszcze bentonit trzeba. Odstrasza to ryby. Czemu? Wydaje się kozak? No oglądałem filmik właśnie, kurczę, o tym bentonicie też, że to na rzekę, na takie mocne nurty jest git. Czy w Wiśle łowię? Różnie łowię. W wielu miejscach, ale między innymi. Zamawiam bentonit, a ile kosztuje bentonit? dziewięć złotych za kilogram. A tego się dodaje ledwie, ledwie. To to tanie jest, ale użyteczne. Tylko ja nie wiem, jak ja się z tym już pozabieram. Na razie to mi doszło tak, póki co. Dwa kilo gliny, kilogram zanęty i wiadro. To jeszcze się zapakuje, jak upchnę. Bentonit to to też raczej upchnę. Tylko fajnie by było w jakiejś buteleczce to mieć. Radar też mam? Nie mam. To musiałbym bentonit jeszcze zamówić i...
ja będę miał glinę Czarną.
O, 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 też mam czarną.
Ponieważ będziemy łowić, głębokość wody może przekroczyć trzy metry, dlatego
No. O! Czyli co, jak łowisz na głębszych lokacjach trochę, to no jest mniej piaszczyste takie i żeby było to naturalnie wyglądało, to się bierze czarną glinę i tam światło nie dociera. Czy co, czy jak?
na każde dwa kilogramy gliny dajemy dwie nakrętki bentonitu. Odpowiednie proporcje, my to mniej więcej.
Zajebista buteleczka. Kurwa, jak dwa, to ile on tej gliny na i...
Wystarczy spryskiwacz, w ten sposób podawać wodę, żeby ona nie leciała na ścianki, żeby uniknąć grudek.
Mądre.
Mieszamy.
Nie, spryskiwacz to przesada chyba już.
Woda. Gdzieś na ryby nie chcemy dźwigać całego sprzętu, wiertarek, mikserów, innych rzeczy. To jest taka klasyczna, dobra, sprawdzona metoda.
<laughs> Nie no, aż tak to pierdolę.
Woda, tanki, bo to generuje sito na grudki.
<laughs> Czekaj, to jest puste już wiadro, tak? Już puste, tak, tak.
Ostatnią czynnością jest przetarcie gliny przez sito dwa milimetry.
Oj, tragicznie. Złe sito wziął.
Sito pięcio czy cztero milimetrowe, idzie to dużo szybciej, dużo łatwiej, a ta mieszanka nadal jest na trendzie płoszyć tych w nią wpłyną.
Ja mam trzy milimetry. Sito. I to nie żart. Czyli chodzi o jednorodność, żeby nie było żadnych grud, żeby nie było nic innego takiego.
W każdym razie tak mi się wydaje. Zanęta ten czas, który, w którym domaczaliśmy, w tej chwili widzimy, że ona jest sucha.
Też ma grudy. Co to kurwa ma być? Fuszera, no. <laughs> To, to spryskiwacz jeszcze trzeba kupić.
Dodając zanętę do gliny, mając na celu łowienie
Kurwa. Zawsze coś. Wziąłem do sklepu wędkarskiego online, zamawiałem. Kilka rzeczy nabrałem. Tu zanętę, tu coś tam, tu coś tam. Patrzę, osiemset złotych podliczenie. No jasny chuj. I jeszcze spryskiwacz. No nie mogę, no. I bentonit, ta.
zdobyć błoto, solidnie namoczona zanęta. Właściwie warto by było ją namoczyć w wieczór poprzedzający.
No, no.
My troszeczkę robimy to na ostatnią chwilę, ale dla potrzeb filmu, żeby
<laughs> Powiem wam, co filmik o zanętach oglądam, to zawsze jest ta sama gadka, że powinno się, ale, <laughs> ale my zrobimy tutaj. Zawsze ta sama gadka. Nie wiem, jaki pojebaniec to robi, póki nie bierze udziału w zawodach.
Domaczając zanętę używamy spryskiwacza.
Zaś ten spryskiwacz.
Robimy to zawsze.
Czyli tak, z informacji nabytych. Glina czarna jest git, jak jest głębiej, jak jest też nurt, to nie ma znaczenia ten kolor, chociaż no bardziej o głębokość chodzi i też o porę roku pewnie, ale jak jest i tak i tak dosyć głęboko, to pora roku to i tak z tą czarną glinę. Do czarnej gliny albo do białej, jasnej się dodaje bentonitu, potem się to przesiewa, musi być dobrze nawilżona. Zanętę się osobno robi, o to już mam jedno wiadro za mało, to jeszcze kur... wiadro kolejne trzeba. No i potem się to daje, robi kulę i zaczynasz zanęcić.
Przecieramy przez sito, żeby potem równomiernie
A jest jakiś O P wędkarz na czacie, co powie, czy to przecieranie zanęty to ma jakiś wpływ, czy to pic na wodę? Czy to faktycznie ma impact, czy te trolują? Bo też co patrzę na filmiki, to przecierają, ale no to jest akurat bardzo ważne. Napulchnia ma akurat serio. Zależy od miejsca. Ja warte jest to przecieranie. No spoilerują, no. dziesięć procent do epickich ryb. Jakby to jakoś szło przeliczyć, to można by tak powiedzieć. <laughs> Dobra, jest glina i zanęta.
przygotowane dwie gliny, jaśniejszą Jacka, czarną moja. Od razu widać, kto zrobił to porządnie i lepiej. Niestety.
Kurwa. To wziąłem glinę tego, co się nie zna i mówi, że czarna lepsza.
Wystyplo. A ten kolega od Achtunga to nie mój stary.
I chuj.
Bardzo ważne, żeby odmierzyć równe proporcje gliny i zanęty. My użyjemy tutaj proporcje jeden do trzech i trzy pudełka gliny.
No ja dwa do jeden będę robił. O, zaraz robaczki będą.
Dokładnie, dokładnie powinniśmy to przetrzeć jeszcze przez sito, ale my sobie tą czynność odpuścimy. W każdym razie ja sobie odpuszczę.
Aha.
Leń.
Zabraliśmy ze sobą pół litra Jokersa.
A w gazecie słyszałem o tym, że jak robaki trzymasz w gazecie, to ładny czerwony kolor zachowują.
Podzielimy to na
I trzeba to w gazecie dlatego. Jokers to robaki takie, takie malutkie glistki. Wygląda jak y, <laughs> mięsko na, na jakieś mielone.
trafi do, do, do jabłka, kwiatka. Jokersa dodajemy do zanęty z
<laughs> Ile roboty z tym jest. No ale mam nadzieję, że efektywnie. O, a to czarna glina. No ta glina klasa wygląda w sumie. Chociaż nie, ty. Ja już nie wiem, obie fajnie <laughs> wyglądały. Kurde. Y, czekaj. Nie. On to miesza... Nie wiem, już z kimś jebie. Sama glina z robalami.
I następnie kładziemy robaki, mieszamy i oczywiście formujemy kulę, żeby zmieściły nam się do kubka zanętowego.
Ble. Rękawiczki jakieś będą potrzebne do tego, żebym ja to tykał tak. Chyba. Tak tego nie zrobisz? Nie no, bez przesady. Myślę, że to się przyzwyczaisz szybko. Raz. Ale było jebały rybki. Tylko zastanawiam się, czemu osobno kulę robią z robalami, a osobno z zanętą. Aniżeli do zanęty dać robale, glinę i po prostu formujesz kulę, która ma w sobie zanętę, robale i glinę i wszystko naraz. Służy to do tego samego. Nie wiem, gdzie ja musiałbym sobie taką tyczkę schować, jakbym chciał z taką jeździć. Ale mam podejrzenia. O. A to komercja, pewnie.
Skończyliśmy nasze doświadczenie,
Jo pierdolę, ile oni tego nałowili. Chryste panie, co jest? Ale malutkie, ale nałowili w pizdu tego.
ale generalnie jest ich dużo mniej. Stąd wniosek, że jednak ta jasna plama, jasna zanęta potrafi wyselekcjonować ryby większe zresztą.
Kurwa mać. Może jakoś się da radę zwrócić tą glinę, czy coś. Bo zanętę mam jasną, ale glinę czarną kupiłem. No ale jest różnica znaczna, naprawdę. Jak popatrzę, jak łowili obok siebie, używali wszystkiego tego samego, poza gliną, no to wypuśćcie je!
Dzięki bardzo. Dzięki. I do zobaczenia.
Wypuszczają, pięknie.
Zachęcam wszystkich do wypuszczania ryb, ponieważ mamy ich coraz mniej, więc warto, naprawdę warto je szanować.
Zgadza się. Wypuszczajcie rybki.
Jest zimno, więc te ryby wrócą do wody w bardzo dobrej kondycji. Wzięliśmy je tylko na chwilę, zrobiliśmy dwa, trzy zdjęcia i jak widzimy, one w bardzo dobrej kondycji odpłyną sobie. O, poszły.
<laughs> Nie no, wiadomo, oszołomiony mógł być czy coś, ale odpłynął ładnie. Ech. Nie wiem, jakiś prosty filmik z tym kolorem gliny wyjaśniony. Czarna glina na głęboko, jasna na płytko. W lecie używa się takiej, tu się używa takiej. To ma wpływ czy nie ma wpływu? Po angielsku? A może po angielsku. Color of clay fishing. Fishing with clay. No też tak średnio. A może, czekaj, wędkarstwo czy kolor gliny ma znaczenie? Osobiście uważam, że jest sens operować między odcieniami. Czarnym, smolista czarna glina będzie konieczna w przypadku, gdy dno jest ciemne. A skąd ja mam kurwa wiedzieć, jakie jest dno? Nie jestem rybą i nie widziałem tego dna tam. Jest tak zamulona ta Wisła, jak się idzie, że nie widać tam nic. Generalnie chodzi po prostu o to, żeby się wpasowywała w to, co tam panuje, żeby się nie odznaczało, że dno jest full ciemne i jest jasna plama, albo że dno jest full jasne i jest ciemna plama. No i ja kupiłem tą po lewej.
Bez sensu. Gościu przez trzy godziny miesza tę zanętę z gliną, dodaje robaki, uformował ładne kule, wszystko po to, żeby to do wody wyjebać na końcu. To tak jakbym schabowe rozbił, ładnie obtoczył w panierce, a na samym końcu wypierdolił je do kosza.
<laughs> Ale... No racja, powinien zjeść. Zgadza się. No ale to jest takie wrzucanie pieniędzy do wody. <laughs> Nie bezpośrednio, co prawda, ale trochę tak. To się zbiera. Tutaj zanęta kosztuje dwie dyszki, tutaj glina dyszkę, tu coś tam, tu sroś tam, tu dzwoneczek ci do wody wpadnie, tu przypon ci pęknie i się zbiera. No i dalej nie mam takiej jednoznacznej odpowiedzi z tymi zanętami. Gdy dno jest ciemne. Jaki kolor dna ma Wisła? Nie wiem, czy co tam jest, czy glony są, czy co. Co jest na dnie Wisły? Jak się okazuje, królowa polskich rzek w swych odmętach skrywa wiele tajemnic. Wrak statku.
A jak?
Kolejne skarby wydobyte z Wisły, nie o to pytam. A chwila, zobaczmy jak jakiś koneser łowi na Wiśle, przykładowo. Nęcenie na Wiśle. O, zawody, pa, czarne. Zobaczymy, czy skomentuje coś glinę zanętę, bo tylko na tym mi zależy. To jest zanęta chyba jasna. A to? Ale tego jest mniej niż zanęty. A jeszcze ziemia to... To dendrobena jest chyba. Nie wiem już, kur... co, co, gdzie i jak. No i kulturalnie rękawiczki ma. Zapierdol się to wydaje być. Mówię ci od godziny, że na Wiśle w Krakowie ciemna glina, nie oglądaj zawodowców, bo w kompleks wpadniesz. Nie wpadnę. Dobra, starczy tego oglądania. W praktyce przetestuję. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No z tym kajakiem to akurat wtopa była, to prawda. Tak spanikowałem, jak wypadłem z niego. A wędkę odzyskałem przynajmniej. Wędka nie utonęła, chociaż tyle.
Te produkty wędkarskie to przypominają trochę produkty dla gamerów. Takie jak zwykłe biurko kosztuje pięćset dziko, ale to samo biurko z dopiskiem gamingowe już tysiąc. Wygrzebiesz losowe robale z ziemi to kosztują zero złotych, ale nazwiesz je robak mix i już dwadzieścia.
Znaczy, prawda, wiesz, mógłbyś swoje robale mieć jak najbardziej. Tylko wiesz, wrzucasz na przykład takich robali, załóżmy z dwieście gram, to weź siedź cały dzień i dup sobie z ziemi te robale. A tak to płacisz, nie wiem, dyszkę czy tam piętnaście, nie wiem ile robaki kosztują. Za opakowanie i masz. To jest kwestia oszczędności czasu. Można by samemu, oczywiście, ale no mi by się nie chciało siedzieć w ziemi cały dzień i dłubać robaki potem, żeby było na pół wyjazdu. Tylko wolałbym dać dyszkę i siema. Zobaczcie, na jakie pojebane przynęty oni łowią. Ponad półmetrowa przynęta, <laughs> sześćdziesiąt dwa centymetry. Fajnie, zajebiście byłoby się na takie szczupaki wybrać. Wybrałbym się opór.
Biggest lure ever,
Ja pierdolę. Nie no, złapałem takie ryby, ale no kurwa.
Northern pike.
<laughs>
At sixty-two centimeters and one point two kilos.
No ale w Polsce chyba nie połowisz tak za bardzo, niestety. Ciekaw jestem, czym coś złapał, jakbym do Wisły tym rzucał.
But this is actually... Oh.
To pielca?
And then when we know it's possible to catch...
Weź. A słyszałem takie historie, to w ogóle przejebane doświadczenie musi być. Łowisz sobie na spinning, zarzucasz pod nie, ciągniesz przynętę i nagle czujesz coś ciężkiego turbo. No i słyszałem o ludziach, co topielce wyławiali. Pojebane. Na policję dzwonisz od razu i siema.
Let's go.
Fajnie się porusza.
Oh, look at that. Oh,
Look at these colors.
Zajebiste? Tak jak moja żabka też się ładnie porusza, tylko trochę mniejsza jest.
<laughs> They're gonna see this one. All right, let's go.
beauty.
Ale nie wiem, te szczupaki są, one są ładne w porównaniu do...
There we go!
Zobaczcie na kolory tego.
First
Przepiękny jest. Znowu pojebane kolory ma.
Look at this.
One piękne są.
Well, look, when she finds a bait fish, at least she knows how to eat.
Te w Polsce jakieś takie wyblakłe się wydają być. Jak na to, jaki rozmiar ma ten szczupak, to i tak mały, jak na to, co próbował zeżreć.
It is pushing sixty by
Próbował zjeść rybę niewiele większą od niego samego. Dobra, to bentonit zamawiamy. Taki plan trzeba zrobić. Dobra, uciekam. Stream y, będzie chyba dziś. Uciekam. Trzymajcie się. Papa, dobranoc i do następnego razu. Pa, pa, pa.